Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z pięknej gry, którą jest Company of Heroes. I mamy kolejną kampanię. Mam pięćdziesiąt F P S cały czas w tej grze. Nie mam pojęcia dlaczego. Co się tu dzieje. Dobra, możemy budować. Okej.
Quickly now, build a Kampfgruppe company.
Ciężka piechota szturmowa, dobra. Musimy ruszyć na walkę.
We have destroyed an enemy unit.
Mamy tu naszych wszystkich grenadierów.
Moving the troop out. Send your mission orders. Reinforcements are preparing for combat.
Dobra, wszystkich musimy tu poleczyć.
No time to waste. Move. Press off for march. Squad, move orders.
Tam będą nas atakować, więc musimy zacząć przejmować punkty.
Let's go.
Znaczy ci mają upgrade, tak? Eee, tych mogę tu ulepszyć. Dawajcie karabiny szturmowe.
Ready to pass on orders. Orders coming.
Dobra, tych jeszcze damy na atak. Oczywiście będziemy w...
Reinforcements are
ogólnie robić tu atak niezły.
We'll have units return to full strength soon.
Dobra.
Ready for orders. Send over. Moving out.
Dobra, tam mamy czołg.
Heavy machine guns. All grenadiers maintain a defensive perimeter.
Ciężkie czołgi. Musimy przejąć ten punkt.
Ready. Ready for all crew.
Snipers. They're like rats. There's one, there's bound to be more about.
Kurde, snajperzy. Dobra, trzeba ich wspomóc tutaj na froncie. Dobra, mamy tu jeszcze jakiś oddział, mamy, mamy, mamy. Dawać, dawać, dawać.
Reinforcements are readying now. We have destroyed an enemy unit.
Dobra, musimy puszować to miejsce.
An enemy unit has fallen to our might.
Dobra, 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 nieźle to się dzieje. <laughs> Nie wiem, dlaczego mamy tak mało F P S-ów, ale gra i tak wygląda dobrze, nie ma tak, nie jest tak źle. Transporter, niszczyciele czołgów, zaawansowane naprawy. No, weźmy ulepszenia, zróbmy.
Use an armored vehicle to take it out.
Wóz pancerny nam się na pewno przyda. Mamy trochę więcej jakby punktów, myślę. Za mało zasobów ludzkich.
Yes, sir. Exiting now.
Dobra, gdzie jest nasz poj? O Jezu, ledwo żywy, weźcie, wycofajcie go.
Ready to pass on orders.
Grenadierzy muszą naprawić tutaj.
An enemy unit has fallen to our might.
Nasi bronią sobie. Dobra, to już nie są nasze jednostki.
Our engineering has stepped even further ahead of our enemies.
Super, dlatego niszczyciele czołgów nie mamy na to zasobów ludzkich na wszystko.
Advanced repair is available.
Czy nie mogą coś budować? Budować ten budynek. Hmm, niezbyt mi się to przyda.
It won't be so easy out here without your mother.
Moving the squad out. Moving the squad out.
Dobra. Najpierw zaatakujemy jednak lewy punkt. Chciałem prawy atakować, ale nasze wojska są tak ustawione.
Spread out. Ready.
Bo naprawcie go.
Fall in. Dress off for march.
Więcej nie potrzebujemy, myślę.
On me, we're moving. Trupp ready.
What is this? What the hell are they doing here?
Under contact.
Dobra, mamy kolejny pojazd bojowy.
Thanks, Just curious.
Ready to pass on orders. Moving out.
Mortars, take cover! Move!
Dobra, piękna ofensywa. Kurde, tam ma tą moździerze.
The enemy is weakening even now.
Dobra, czyli maksymalnie są trzy ulepszenia. Spalcie to.
We have eliminated the enemy once more.
Sznela, sznela.
Squad ready. We're moving.
Dobra, piechota rusza też. Na razie nie chcę więcej składów kupować, bo myślę, że nam nie są potrzebne. Tym, co mamy, damy radę. Możecie tu zbudować ewentualnie bazę, jak to przejmiemy. Kurde.
O, dużo piechoty przyszło. Dobra.
Enemy unit eradicated.
Ci powiem wam, że te niemieckie szkopy są bardzo silne. Dobra, oni tutaj działkę ustawiają.
The drop zone has been cleared. Keep momentum and move out.
Dobra, przyjęty. Można tu budować budynków. To nie teren dowodzenia.
We have eliminated the enemy once more.
Dobra, niech wejdą nasi do budynku, zrobią z tego budynek.
You tried it? It's delectable.
All snipers eliminated. Your medal awaits you.
Dzięki za medal. Możemy przebudować to? Ulepsz do stacji medycznej musi być na terytorium. Aha, bo to nie jest nasze terytorium nadal.
Point noted. Squad moving out.
Dobra, tego jednego zostawię na wszelki wypadek do obrony. Dobra, ruszajcie na tych. Dobra, wlatujemy w nich jak chcemy, nie ma tu żadnego problemu. Nie wiem, dlaczego mam tych pięćdziesiąt F P S-ów.
Enemy unit eradicated.
Niezoptymalizowane. Dobra, wchodzą nasi tutaj pięknie. Jakby w ogóle nie stawiali nawet obrony tutaj. Przejmujcie ten punkt. O, słyszę pojazdy. U, wycofaj, wycofaj, czołg, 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 czołg. Dobra, niszczyciele czołgów.
That round ten. Target it with our light vehicles.
Kampfgruppe Lehr has proven its superiority once again.
Bo to trochę niebezpiecznie się zrobiło.
The enemy is weakening even now.
O kurde, zniszczcie ten budynek tutaj. Bo on tutaj wypierdziela piechotę. Desant trzeba zniszczyć ich. I powiem wam, te niszczyciele czołgów są świetni.
Look, we found plans.
Plans?
The British can't be this stupid. They must be fakes. The royal scum meant to throw us off course.
No matter. We need to give the plans to Foss. He will know what to make of them. We have radio uplink to Field Marshal's H Q in Arnhem yet.
Dobra, dobra.
We need to alert Major General Foss.
Dobra, jest ich tu dużo.
An enemy unit has fallen to our might. Our brothers have fallen.
Dobra, pięknie. Przedarliśmy się bardzo szybko. Nowe oddziały jeszcze tutaj. Zapomniałem o tych oddziałach. Do cholery jasnej, zostali w plecach.
Enemy unit eradicated.
Jawol, jawol. Nie mamy tu żadnych budynków, żeby zrobić sobie ten medyczny. Chyba że przerobimy tutaj na razie naszą bazę.
Infantry section ready to move out. Squad is gathered and ready. Form up.
Dobra, czekamy, czekamy, zaraz nam tu przejmą. Zrobimy tutaj sobie ten oddział leczniczy.
Grenadiers here. Grenadiers moving out.
Przyda nam się, a jeszcze i tak nasze jednostki tu dochodzą nowe.
Position noted.
Send your mission orders.
Pięknie, to jeszcze bazuki leżą, jakbyśmy chcieli, wyrzutnie rakiet. Pasywnie leczą. A ciekawe, czy można przy nim rekrutować jeszcze jednostki, czyli tych żołnierzy, który, którzy nam polegli.
Ready for overroute. The enemy is becoming less mobile all the time.
O!
Precisely the kind of performance I like to see. Drop zone is clear.
Ready to respond. Form up.
Pięknie tu się naparzają nasi. O, plecy mamy. Co oni robili na naszym terytorium? To mnie bardziej ciekawi. Powiem wam, że podoba mi się to.
Infantry section ready to move out.
Jak sprawne, jak sprawna jest tutaj piechota.
Destroyed an enemy unit.
The upgrade is complete.
Infantry section ready to move out.
Shake it out, schnell.
Squad ready.
Tak, możemy rekrutować, świetnie.
Reinforcements are mustering. We'll have units return to full strength soon.
Dobra, i jeszcze wrócimy tutaj resztkami naszymi.
Ready for mission orders. Moving to specified location. Making for the location now.
Zaraz polecimy do przodu. O, tu ich jeszcze to wyleczymy.
We're ready for orders. Squad upgrading.
We are now in
Uuu, panie, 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 proszę się wycofać. Tutaj będzie trzeba wykorzystać naszą piechotę.
Tank busters ready to move, sir. Yes, sir.
Dobra, piechota to będzie musiała wspomóc naprawdę to wszystko.
Fall in.
Let's go, man.
Grenadiers moving out.
Gdzieś jeszcze mieliśmy jeden pojazd bojowy. A, on został tutaj na obronę. Na wszelki wypadek on zaatakuje po prostu z tamtej strony.
Send your mission orders. Infantry section ready. Reinforcements are readying now.
Ready for orders.
Grenadiers here. Moving the troop out, sir.
Go ahead.
Ready to move.
Pięknie, ale te oddziały trzyosobowe nie są takie złe. Z jednej strony myślałem, że będzie gorzej.
Troop ready. There's no time to waste. Let's move.
Dobra, piechota ruszy tędy.
Troop ready. Moving the troop out.
Send your orders, sir. Position noted. Tank busters moving there now.
Fall in.
Piechoty mamy bardzo dużo.
Squad is ready for orders. Spacing. I don't want bunching up.
Moving the troop out.
Ruszamy tutaj prawą stroną, żeby tutaj podejść ich z prawej flanki.
Moving out. Let's go.
Bo tutaj mamy te działa. Nie wiem, co jest z tej strony.
Moving the squad out.
Boże, piękne. O kurde, właśnie.
Point noted. Squad moving out.
Grenadiers ready.
Panzer
Dobra. Boję się tam podjechać.
Troop ready for orders. Grenadiers ready.
On me. We're moving.
The enemy is weakening even now.
Tak, myślałem, że to jest jeszcze jedno. Dobra, pojazdy bojowe mogą nadjeżdżać. Pięknie. Przedzieramy się niczym przez masło nożem. Rozgrzanym nożem. <laughs> Cholera jasne, to porównanie świetne, ja wiem. Ale innego nie mam. Dobra, czyli dużo, dużo nam tutaj jakby ilości żołnierzy, ludzi, których mieliśmy do użycia,
Ready for overroute.
Moving the grenadiers ready.
zużywało tak naprawdę to,
Objective noted.
że mieliśmy tego, jak to się mówi.
Formed up and ready.
Moving the squad out.
Co mieliśmy? Co mieliśmy? Mieliśmy tutaj działa, wszystkie te działa tutaj przeciwlotnicze i każdy nam zabierało tam, z, nie wiem, z trzy czy pięć, nie, z trzy chyba tego. I teraz patrzcie, ile mam tych oddziałów. Trzyosobowe są silniejsze moim zdaniem chyba niż te pięcioosobowe.
Już myślę trochę, czy poziom średni nie był za słaby dla mnie. Nie jestem taki dobry w strategię, nie? Tak myślę.
Bravo, Kampfgruppen. Three of the drop zones have been cleared. Only one remains.
We have eliminated the enemy once more.
Dobra, jednych wycofujemy. Tu wleci piechota. Tu wleci druga piechota. Musimy też zwiady jakby zrobić. A potem pojazdy z dwóch stron wiel wlecą, jak będą chciały. Dobra, ty się tu przygotuj na bombardowanie.
Make sure the vehicle clear of its firing arc.
The enemy is weakening even now.
Dobra, dobra, wycofajcie się, wycofajcie się. Mają tu działo. Dobra, full speed.
We have destroyed an enemy unit.
Dobra, wchodźcie tutaj. Dobra, pięknie. Wszyscy rzućcie tam granaty.
An enemy unit has fallen to our might.
Jej, mamy to. Dobra, nasze pojazdy mogą sobie tu wjechać. Wygraliśmy tutaj wrześniowy nalot.
Get some fire on their position.
Ale powiem wam, jest, są silniejsi moim zdaniem, są potężni.
Trupp ready.
Nie, możemy ich z, z, uleczyć, ale nie wiem, czy to coś daje nam.
Infantry reinforcements are preparing for action.
Grenadiers here.
Na wszelki wypadek
Squad, move orders.
naprawiajcie nasze czołgi. Nasze mini czołgi. Te pancerne pojazdy są przepiękne. One tak pomagają w walce. Ale piechota sama by wystarczyła, nie ma tu by problemu. Tu nie ma levela takiego typowego. Są tylko te ulepszenia.
Fall in.
Well done, Kampfgruppe. That was the last of the drop zones.
Jest! Misja wykonana. Także zdobyliśmy za wyeliminowanie wszystkich snajperów medal.
Another paradrop! Kampfgruppe at action stations!
Tak myślałem. Dobrze, że
The enemy once more.
oni nie zdążą zlecieć.
Form up. Pack formation. Tactical spacing.
I co to miało być dla nas?
Schützentrupp. Yes, sir. Ready.
Tank busters ready to move, sir.
Kampfgruppe Lehr has proven its superiority once again.
Dobra, jest zrzut. Wszędzie są zrzuty.
Auftragseingang. Pack formation. Tactical spacing.
Nie wiem przy których miejscach, czy to wszędzie po prostu, czy tak, czy tak sobie randomowo spadają.
Kampfgruppe Lehr has proven its superiority once again.
O cholera. Czołgi w tym zsyłają.
Our brave panzer has destroyed an enemy tank.
Francuzi są ostrzy, ale my jesteśmy ostrzejsi. Dobra, więcej spadochroniarzy.
The enemy is weakening even now.
Dobra, gdzie są jeszcze spadochroniarze? Myślałem, że to już koniec, a tu jeszcze cały czas zrzucają.
We are ready for orders.
Auftragseingang. Grenadiers moving out.
Well executed. You've managed to levy the counteroffensive. Kampfgruppe Lehr remains in control of Wolfhetze.
No a jak żeby inaczej? Podparto kontratak.
Why didn't you radio sooner?
It's another one of Tommy's tricks.
They want Major General Voss.
No. Germany is their aim. What does it mean, Major General?
Are you familiar with the tale of Hänsel and Gretel? We found the children's crumbs. There will be no way home. We are losing more than seventy kilometers a day on the front to British and American forces. They now seek passage into Germany. Holland would be their gateway. The British first and third Parachute Battalions are moving towards Arnhem, and the fourth to the rail bridge near Oosterbeek. The American eighty-second and hundred and first Airborne are pushing for Best and Nijmegen. Using their beloved thirtieth Corps, they intend to push up Highway sixty-nine towards Arnhem, uniting paratrooper drop zones along their path. Kampfgruppe Lehr is to stall thirtieth Corps' advancement and destroy the enemy's precious drop zones. We must stop this Operation Market Garden.
Okej. Zrobimy co w naszej mocy. Misja ukończona, oczywiście, że ukończona. Boże, jak ja lubię gry strategiczne, jak one są przyjemne w graniu, w samym, wiecie, tym idei, jakiej zostały stworzone. Let's go! Ciekawi mnie, co będzie dalej. Oosterbeek. Widzę jeden wielki most. To może być ciekawe, co z nim będzie związane tutaj.
To the bridge!
Dobra, niemiecka armia.
Get down the road! We must destroy the bridge before the Tommies lock it down.
Three six ready. Tactical spacing. Squad up. Squad up. Enemy unit eradicated.
Dobra, let's go, go, go.
Form up. Marching order. Spread out. Ready for overflow march.
They're everywhere! Put the pedal to the metal and get us out of here! Just keep going. They're almost there. Clear the area of all enemy units up moving.
O kurde, ale nas tutaj cofajcie, cofajcie, cofajcie.
They've got a friend waiting for us. Just keep moving. We need to get to the bridge.
We have eliminated the enemy once more.
Goliata? Gdzie mamy Goliata?
Hervorragend! The area is cleared of all enemy forces. Get a Goliath to the bridge, and quickly!
Nie wiem, jak to zrobić. Goliat.
Send your mission orders. Let's go.
Dobra, dobra, dobra. Ja nie wiem, czym jest Goliat tutaj. Zniszcz za pomocą Goliata. A zrzut Goliata. Dobra, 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 dobra.
Enemy unit eradicated. Moving out.
Deploy a Goliath for the munitions half-track.
No, podstawiaj się, podstawiaj się.
Men standing by. Contact and fire!
Dobra, zrzut Goliata.
The enemy is weakening even now.
I raz, dwa, trzy. Jest po moście.
Kampfgruppe Lehr has done it! The damn Brits and armies will need to find another way across the river.
No znajdą, z prawej strony.
It's finished! The bridge is destroyed!
To nie może być koniec misji. No nie, no nie, no koniec misji to na pewno nie jest. Bardziej strzelam, że to jest tylko przełaj. Co się teraz dalej stanie?
Now that the bridge is destroyed, it is imperative that we expand our defensive line. The British first Airborne has paused its assault and is probably regrouping. Hauptmann Berger, have your troops establish our front and order your brother to prevent the British from reaching Arnhem. Reports also indicate that the paratroopers have taken the heights. Send a combat patrol to the area.
Nie ma sprawy.
We must move quickly and capture these points. We do not know when the commandos will renew their attack.
Nie ma sprawy, damy radę.
Once the area is secured, the Luftwaffe will be sending in support along with Fallschirmjäger squads.
O, to już może być ciekawe.
Boss better know what he's doing, brother. Destroying that bridge also cut off our own reinforcements.
My damy sobie radę. To musimy zająć szybko. Dobra. Dobra, ale my robimy cięcie, raczej koniec odcinka. Dziękuję, do zobaczenia. I jedyne co mogę rzec, że świetna seria z tego będzie. Może króciutka. Nie wiem, jak dużo jest misji o operacji Market Garden, ale zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby je skończyć. Więc do zobaczenia i cześć!